Weź nie pierdol, weź nie pierdol, on ci uratuje twój łeb. Weź nie pierdol i spierdalaj, bo nie można patrzeć na ciebie już, ryży, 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 pierdolony europejski kurwa funkcjonariuszu.
Łbie.
Ale on pierdoli głupoty.
Co ci się nie podoba? Zabraniasz nam się stowarzyszać? Co ty kurwa wiesz o polskim mundurze, fiucie złamany ryży, grasełujący kurwa Alfonsie?
Ty zobacz, jakie dziewczyny mają ładne mundury wojskowe.
Boicie się, co? Boicie się ludzi umundurowanych, którzy się stowarzyszają. On sobie nie życzy, żeby ludzie się stowarzyszali. Wypierdalaj do Brukseli, tu!